Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
A mówiłem, nie wolno przesadzać. To zostały przesadzone. Taka dola ogrodnika. Proszę Państwa, tak się troszkę zawiesiłem, ponieważ dzisiaj mam gościa w programie. Wiecie Państwo, zdarzają mi się wyręcznicy, czyli tacy, bo ja jestem tylko człowiekiem. Ja co prawda codziennie piszę, ale ja jestem tylko człowiekiem, ja mam prawo do relaksu, jest w końcu sobota, w związku z tym dzisiaj taki, pamiętają Państwo, w 70. latach towarzysz Gierek, a towarzysz Piotruś to był Poma Gierek. Czyli Poma Gierka mam dzisiaj. Dzień dobry, panie Morycu, jak pan się ma? O, ja się bardzo dobrze czuję. Ja bardzo dobrze, very good jestem. A, dziki zachód, dziki kraj. A siku mi się trochę chce, to szybko zaśpiewam i lecę. A o czym pan nam dzisiaj wykona pieśń kowbojską? No, <laughs> wykonam song dzisiaj. Wykonam song, dwie sprawy tam są w tym songu, ale piosenka jest po prostu... To dobrze, no to ja bardzo proszę, w takim razie pan śpiewa, a ja po prostu... Przybyła delegacja z parlamentu, lecz ma z wizyty spostrzeżenia marne. W powodzi utonęła ekskrementów, bo gospodarzem był Przemysław Czarnek. Opieprzył gości za to, że zjechali. Jak lew obronił polską wolność słowa. O mały włos przy gościach nie ustalił. W co Unia może Czarnka pocałować? Wrodzona przeszkodziła mu kultura, by ostrzej potraktować gości z buta, że są wstrząśnięci, że to zwykły burak. Nieprawda, Czarnek, to nasz słodki brutal. Otwarcie huczne mostu w Tylmanowej. Przybieżał na nie sam niebity w ciemię. Na dobrą wieść, że wszystko już gotowe. Niejaki Bambik, najjaśniejszy premier, mógł pierdzieć w otomanę, lecz się przemógł i przybył tam państwowo, nie prywatnie, choć most otwarto już pół roku temu, więc się pan premier spóźnił delikatnie. Na niby więc otwarcia dokonano, bo sprawne są odbioru mostów tryby. W tym miejscu się zderzyłem z puenty ścianą. Pan premier i pan Czarnek są na niby.
Uprzejmie dziękuję. Pan Moryc już pognał. Pozdrowienia dla Państwa serdeczne. I 20 maja mamy dzisiaj, sobota, mamy imieniny, które obchodzą Bernardyn, Kolumba oraz Aleksander, Asteriusz, Anastazy, Bromir, Bronimir, Bronisąd, Dawid, Elfryda, Józefa, Karol, Rymwit, Saturnina, Teleleusz, Teodor i Wiktoria. Najserdeczniejsze życzenia dla Państwa wszystkich. Zauważyłem, bo przejrzałem sobie, aha, są fajne święta, fajne, fajne, fajne święta są dzisiaj. Dzień Teścia, obchodzę. Dzień Wolnej Kultury, obchodzę. Międzynarodowy Dzień Whisky, o, obejdę. No i Dzień Płynów do Mycia Naczyń Międzynarodowy. Państwo mają jakiś ulubiony. I Dzień Pszczół Światowy. No to jest święto picu przecież, bo oni mają ten ul swój. Na koniec jeszcze taka gra półsłówek, która mi przyszła do głowy, wpadła mi, no bo ona powinna być już dawno, bo ona przecież to jest jedna z najpopularniejszych gier półsłówek, a mianowicie nie było jej. Larwa jak kuleczka. Do widzenia.